Dzień dobry, cześć, Magda jestem.
Dzień dobry. Karina, witam.
Będziesz zastępować Miłkę, tak?
Tak.
Będziesz pracować z nami na sklepie.
Chodzi o sklep mięsny.
Boże, na co mi przyszło?
Teraz głowę trzeba wyciągnąć z tej siatki.
O nie, ja nie mogę głowy, ja nie mogę patrzeć na głowę. To co to za głowa?
Nie, ale ona nie ma już oczu. Może pani sobie wziąć ją z worka, wyłożyć i ona już nie ma oczu. Proszę zamknąć worek.
A, a czyja to głowa jest?
Świńska.
O Boże, o Boże, zęby.
Dzień dobry.
O. O. Poszło.
Dobrze. Tu masz drób, tu masz podrobowe rzeczy, nie? A to są same wędzonki, nie?
Okej.
Etap rzeźnicki zakończony.
Przepraszam.
Pora na obsługę klientów.
To są skrzydełka.
Skrzydełka pięć.
Musisz wziąć inną rękawiczkę, nie? Tak?
dziesięć złotych i sześć groszy poproszę. Dzień dobry. Czym mogę pomóc?
Dobry.
Eee, trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt, tak?
Tak.
Mhm. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, tak?
Dzień dobry.
Okej. Słucham pana.
Co tam pani może polecić?
Schabu wędzonego czy ogonówki?
Coś jeszcze?
Ogonówki dla pani.
Madziu, pomożesz mi?
Zaraz.
Pani chyba nowa, co w sklepie?
Tak. Ma pan chwilę czasu?
No tak nie za bardzo, wie pani.
Mówi pana, dwadzieścia jeden kody.
Mhm. Proszę.
I wszystko dla pana?
Paszczetowy pani jeszcze, połówkę.
O nic.
Jak tam pani to garnie szybciej to.
Jest?
Parówki ma pani?
E, parówki mamy drobiowe.
Wieprzowe to są.
Wieprzowe.
Mhm.
To jakie w końcu teraz są? Wieprzowe czy drobiowe?
Wieprzowe. Ja tylko na sekundkę do tego, bo mi się, słuchajcie, z nosa leci.
A klienta zostawiasz?
Da radę.
No, lepiej, odejść i koniec, nie?
To nie piekarnia. To stare słowiańskie przysłowie mówi, śpiesz się powoli. A szybciej to ja mogę myśleć, ale nie robić.
To ile teraz?
Klient nasz pan Karina doświadczenie w handlu ma, ale nie szynką.
trzydzieści pięć złotych równo?
trzydzieści pięć. Ma pięćdziesiąt złotych, tak za, żeby tam do pięciu dych, nie? Karkówkę.
No nie ma.
Niżej, niżej, kochana, niżej.
A tutaj może jest. A jest!
Jak byk.
sześćdziesiąt dwa kody.
To osiemdziesiąt trzy wyszło. No, było trzydzieści pięć złotych za to, tak?
Nie, po prostu...
I mówiłem dalej schabu za pięć dych. No, o co teraz chodzi?
Bo chodziło o to, że ostatnia pozycja nie była podsumowana, powiedziała tylko koszt.
No ale wie pani, to mnie interesuje. To pani z tego zapłaci.
osiemdziesiąt trzy. Ja nie zapłacę.
No to jest pani błąd, a nie mój.
No to co ja mam wpływ?
Bez schaba wtedy.
Bez schaba. No to schab wąt.
Teraz bez schaba nawet jest sześćdziesiąt pięć. No to nie miało być za pięćdziesiąt, to to odejmuję, to odejmuję, w końcu nic nie biorę.
No to pan odda mi trochę serdelków.
Do widzenia.
Dobrze. Do widzenia.
Na razie.
No. Zapraszam z powrotem.
No musisz wypakować to wtedy z powrotem jeszcze wszystko.
Ewidentnie takiego handlu Karina nie znała.
Koszmar to rąbanie, krew tryska. osiem złotych na godzinę. Stanie na nogach całymi dniami. Mowy nie ma. Nie, mięsny nie jest taką optymalną opcją dla mnie.